Siemanko, buongiorno ze słonecznych Włoch. Tak się ostatnio składa, że do Włoch mam bardzo po drodze i jakimś dziwnym trafem są bardzo niedaleko Norymbergi. W ostatnich dwóch tygodniach, trzech tygodniach jestem już trzeci raz we Włoszech i dzisiaj wraz z Olą, siema,
Dzień dobry, cześć.
idziemy na Marmoladę. Marmolada natomiast jest to duży masyw górski znajdujący się w Dolomitach. I tutaj też znajduje się najwyższy szczyt tego pasma górskiego, Punta Penia, mająca trzy tysiące trzysta czterdzieści trzy metry wysokości. Również tutaj na północnym zboczu Marmolady możemy zobaczyć jedyny tak naprawdę większy zachowany lodowiec w całych Dolomitach. Jest już przed nami przełęcz, przełęcz o pięknej nazwie, zaskakującej Marmolada. Widzimy już właśnie naszą też grań, widzimy już, gdzie też idą ludzie, małe mrówki i też gdzie ci ludzie na tej grani się znajdują. Całość tej grani, czyli ferrata, jest wyceniona ogólnie za B. Nie wzięliśmy sprzętu, nie wzięliśmy nic ze sobą, więc y, planujemy przejść to na żywca, bo B to bardzo łatwa trudność. Marmolada od strony północnej to łagodne zbocza lodowcowe, natomiast od strony południowej jest cała po prostu ścięta. I tam jest ściana do wspinania, która ma aż miejscami osiemset pięćdziesiąt metrów. Jesteśmy, myślę, w połowie tej ferraty. Nie jest ona trudna. Jedyną trudnością jej w dzisiejszym dniu jest to, że jest kompletnie mokra. I wszędzie, gdzie stajesz nogą, to się ślizgasz, a idziemy bez asekuracji, bo taka padła decyzja, patrząc na topo, że B to jest łatwe. Pogoda się niestety trochę popsuła. Wszystko zaszło mgłą, chmury i pada mały grad. <laughs> Więc idealnie jak na wchodzenie tą ferratą, która już była dość śliska i jest jeszcze bardziej śliska.
Przeszliśmy ferratę, zostało nam jeszcze sto metrów do góry, na szczyt Punta Penia właśnie, ten najwyższy. I zostało nam teraz tylko podejście po śniegu, więc zakładamy raki. Szybko coś zjemy, napijemy się, wyrestujemy tak chwileczkę, ponieważ te mokre odcinki, bardzo mokre odcinki po metalowych prętach i ma po prostu po mokrej skale, gdzie guma tak, tak sobie trzymały, trzeba było bardzo mocno wchodzić po łapach. Punta Penia trzy tysiące trzysta czterdzieści trzy, zdobyliśmy go. Jesteśmy na najwyższym punkcie w Dolomitach
Tak jest.
i czujemy się wspaniale. <laughs> Wspaniale, wspaniale.
Wspaniale. <laughs> Wspaniale. Mimo że nie było łatwo po drodze, przynajmniej dla mnie, ale było wspaniale.
Nie było łatwo, było bardzo mokro i ślisko.
Cały szlak jest ogromnie zróżnicowany, przepięknie. Najpierw się idzie taką dolinką, potem właśnie jest i ferrata, i trochę lodowca, i, i wspinania z liną, bez liny. Świetna rzecz, naprawdę.
W naszym przypadku bez liny.
W naszym przypadku bez liny, ale z liną też można. Nie, naprawdę cudownie. I widoki są przednie. To widzieliśmy też na zdjęciach. Teraz trochę mgły zaszło, ale, ale jeszcze zobaczymy.
<laughs>
Jeszcze się przed nami odkryje to, co piękne.
Tam przede mną jest słońce, jest bardzo ładne słońce. Wszystko jest pięknie oświetlone, a tutaj pada i to nie deszcz, grad. Zostało nam zejście po łańcuchach i później lodowiec, który pięknie widać z góry. Szlak, autostrada tak naprawdę, bo widać bardzo dobrze wydeptaną ścieżkę. Widać też ludzi, którzy właśnie po niej idą. Idzie centralnie środkiem właśnie przez te szczeliny.
Jesteśmy już za lodowcem, było trochę szczelin, nawet dużych i głębokich i bardzo blisko nich się przechodziło. Bezstresowo już po lodowcu, po tych wszystkich mokrych doświadczeniach na feracie. Będziemy sobie powolnym krokiem schodzić. Ten lodowiec jest w ogóle super opcją dla osób stawiających swoje pierwsze kroki w tym lodowym świecie. Latem wiele osób wchodzi na Marmoladę i przez środek lodowca po prostu idzie wielka autostrada, więc nie da się zgubić. A ma się też, że tak powiem, bezpośredni kontakt ze szczelinami lodowcowymi. Lodowiec też jest od północnej strony, więc przez większość dnia będzie zmrożony, więc bardzo wygodnie będzie się szło rakami. I na pewno na duży plus są okoliczne widoki. I muszę powiedzieć, że jak drugi dzień jestem w Dolomitach, tak momentalnie się w nich zakochałem. I tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki, że zostaliście do końca. Widzimy się w następnym Strzałach.